Dziesięciolecia, bo chyba o tej perspektywie powinniśmy mówić, że to nie jest tylko kwestia kilku lat, pięciu lat, ale już perspektywa dziesięcioleci.
Uniwersytet Warmińsko-Mazurski w Olsztynie zacieśnia współpracę z samorządem województwa. ósmego listopada Jerzy Przyborowski, rektor U W M oraz Gustaw Marek Brzezin, marszałek województwa, podpisali umowę o współpracy.
Centrum Innowacji i Transferu Technologii działające w uniwersytecie służy pomocą wszystkim środowiskom.
Towarzyszyli im dyrektorzy gabinetów rektora i marszałka, którzy będą dbać o sumienną realizację zawartego porozumienia.
Jest to dla nas jako samorządu bardzo ważny czas, ponieważ już od samego początku zafunkcjonowania uniwersytetu jesteśmy przekonani, że to jest ta okoliczność i, i te, można powiedzieć, gremium, które w znacznym stopniu decyduje o możliwości potencjału i rozwoju całego regionu Warmii i Mazur. Mamy nadzieję dobrej współpracy, dobrego partnerstwa, dobrego również delegowania środków unijnych w kierunku rozwoju województwa, a bez uniwersytetu jest to praktycznie niemożliwe. I z pewnością kwestie wiedzy, kwestie edukacji, kwestie łączenia teorii z praktyką, ale również i spraw związanych z badaniami i rozwojem, również kwestii związanych z innowacyjnością, nową technologią, z konkurencyjnością. To wszystko jest w obrębie uniwersytetu, dlatego chcemy też bardzo partnersko mierzyć w przyszłość wespół razem pracując.
Szanowni Państwo, Uniwersytet Warmińsko-Mazurski chce, ja jako rektor to potwierdzam, chce być aktywnym współkreatorem rozwoju regionu Warmii, Mazur i Powiśla. W różny sposób możemy wykorzystać nasz potencjał, potencjał naszych uczonych, wszystkich pracowników do tego, aby po pierwsze służyć wsparciem merytorycznym dla wszystkich, którzy zajmują się bezpośrednio wszystkimi sprawami związanymi z rozwojem regionu, ale także służyć przy rozwiązywaniu pilnych, bardzo pilnych problemów, które są przed nami i których zostawiać, zostawiać nam nie wolno, bo nasi następcy, nasze następne pokolenie nam tego, tego nie wybaczy. Szanowni Państwo, Uniwersytet Warmińsko-Mazurski to uznany ośrodek naukowy. Pan marszałek wspomniał tutaj o, o tym, że mamy w tym zakresie osiągnięcia i chciałbym potwierdzić dwadzieścia cztery dyscypliny naukowe, które są rozwijane w Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim. Przed nami kolejne.
które planujemy również rozwijać, i te dyscypliny doskonale wpisują się również w potrzeby regionu, potrzeby rozwoju zarówno gospodarczego, jak i rozwoju społecznego.
Jest to pierwsze w historii województwa porozumienie dotyczące partnerstwa regionalnego, które polega na tworzeniu i rozwijaniu wspólnych przedsięwzięć i działań pomiędzy Uniwersytetem Warmińsko-Mazurskim a samorządem województwa.
Samorząd, współpracując właśnie z uniwersytetem, będzie z jednej strony mógł wspólnie razem dobrze realizować strategię rozwoju społeczno-gospodarczego, akcesję środków unijnych, zabieganie o dobre kadry dla rynku pracy, myślenie o tym, jak zachęcić młodzież do pozostawania właśnie w naszym regionie, no i oczywiście rozwiązywać różne problemy w takich dziedzinach jak chociażby kultura, jak, jak turystyka, jak realizacja inteligentnych specjalizacji, sfera zdrowia czy kwestie społeczne, które dotyczą całej, można powiedzieć, obszarowości mieszkańców naszego regionu.
Ta idea zrównoważonego rozwoju jest lekceważona. Podkreślałem, że zrównoważony rozwój to rozwój, który nie odbywa się kosztem przyszłych pokoleń i tutaj trzeba nie tylko mówić, ale też działać i dlatego też chcielibyśmy połączyć siły w tym zakresie i przygotowywać warunki do życia dla następnych pokoleń Warmiaków i Mazurów.